A zrób płatki jeszcze.
Okej.
Okej, dobrze. Płatki różowe możesz zrobić. O tak. Okej, tutaj dorysuj płatki ładnie do kwiatuszka.
Garnitur jesienny, który znalazłam na Bornie i w którym się zakochałam, to jest ten garnitur. Zobaczcie, jak on gra. Marynareczka, ona jest taka trochę oversize'owa, bo jest taka luźniejsza, fajna. Spodnie też bardzo ładnie się układają, zobaczcie. Nogaweczki szerokie, pyk. Super. Tak więc przegląd jesienny szafy.
I don't want my daughter to be well behaved, because well behaved usually means stay small, stay quiet, don't question things, don't express emotions. I want her to speak up. I want her to say no. I want her to cry when it
Apelujemy o szacunek i kulturę w komentarzach.